I tak, kochani, wszystko było już dokładnie sprawdzone, co do joty, wszystkie detale, drobiazgi. Jest wszystko kompletnie zrobione. Przewód zmieniłem na nowy, tak jak mówiłem. Tu wziąłem, zakryłem, żeby się nie dostawał kurz, bo tam bezpiecznika automatycznego nie ma, tylko jest po prostu warystor, a system bezpiecznikowy został już dawno wymontowany, to wziąłem po prostu naokoło, tak owinąłem. Natomiast zmieniłem właśnie tutaj cały przewód. Muszę te długie poobcinać, które wystają. O, i tu tak zrobiłem taki fajny zagajniczek, <laughs> jak to się mówi. O, subwoofer jest gotowy. No, jeszcze małe głośniki muszę donieść, jak będę teraz szedł na górę. I natomiast tak, tu lampeczka jest, taki klimat, taki, no, taki nietypowy klimat, jak na piwnicę. Lampeczka, żeby tak fajnie było, o. Muszę jeszcze doczyścić ładnie. No i natomiast tu taki zagajniczek na jakieś sprzęta, na przykład co będzie muzyka szła, czy jakieś multimedia, jakiś tablet, nie tablet, laptopik w tym miejscu będzie miał fajne miejsce do właśnie po prostu uprzyjemnienia klimatu w trakcie pracy. Natomiast radyjko, jeszcze antenkę muszę podłączyć. Radyjko jest gotowe i kompakt by, a kaseta by działała, tylko muszę tam gumkę zmienić, ale raczej to jest bezsensowne zmienienie gumki tutaj, skoro za moment by sparciała w warunkach piwnicowych. Że to jest taka historia tego magnetofonu, który jest tutaj, głównie będzie używane radio w tym odbiorniku. Będzie radyjko chodziło. Od czasu do czasu się posłucha radia, ulubionych stacji radiowych. No, to też będzie to podłączone pod subwoofer, żeby już po prostu nie ciągnąć przewodów. Wystarczy jeden taki przewód, co nie? I tak, albo tu się podłączy, cyk. A tutaj tylko nie ma po prostu tego, wiecie, tego, jak to się mówi, anteny. No, ale radyjko jest, tak fajnie wygląda, przyjemnie. Jakiś tablecik lub laptopik się tu go postawi. O, w tym miejscu powiedzmy.
O, tak by stał. Ale przewiduję bardziej tablet do takich multimediów. Po co tutaj laptopa przenosić do samych multimediów, nie? Laptopa jakbym przenosił, to do pracy tylko jedynie i wyłącznie. A tak do takich multimediów to wystarczy właśnie zwykły tablet z jakąś fajną muzyką, czy jakimiś teledyskami, czymkolwiek multimedialnym. No. No i natomiast tu jest właśnie już tak ładnie zrobione, tak fajnie. Stanowisko jest. Teraz jak będę szedł na górę, to już to wszystko mogę spokojnie wziąć. Tam są takie jeszcze haki rezerwowe, które można jeszcze wykorzystać, ale nie przewiduję na razie planu na te haki, to je później położę tam pod pulpitem, pod tym stolikiem. No i generalnie wszystko jest już ładnie, ekstra przygotowane do różnych robótek, które bardzo lubię robić. Wcześniej był tutaj taki pas żółto-czarny na takiej listewce, nie? Ale jakbym miał naklejać pas, to wolę nalepić na tym, bo ja wtedy tą listewką zespoiłem po prostu te deski na szybko, można tak powiedzieć. Na szybko to robiłem wtedy. A teraz po prostu dałem deseczkę sobie od dołu, od spodu i te deski zespoiłem i bardzo ładnie wygląda i jest fajnie. No. Tak myślę, żeby no tak nie przesadzać z tym pasem żółto-czarnym, to tu chyba nie będę naklejał pasa żółto-czarnego. Niech to już ma ten klimat, który jest. No. To będzie taki brązowy stolik, na którym się będzie robić. Wystarczy ten pas żółto-czarny tutaj, tutaj wystarczy i tutaj, nie? Że tu jest dużo tych ulubionych pasów żółto-czarnych. Może jednak się skuszę i tu go nakleję. No, może będzie lepiej wyglądało, bo będą te śrubki zakryte, że taki kawałek można jeszcze tu pociągnąć. Pociągnąć na przykład z tej strony, z tej, z tej. Tak jak w tamtym dużym stole mam, do którego nogi przykręcam. To też no całkiem nieźle, że być może, że tu jednak wezmę te jednak pasy, żeby było więcej przyjemnego koloru, bo jednak taki brązowy kolor też jest ładny, pasuje do desek, ale do klimatu prasowni bardziej pasuje po prostu klimat właśnie taki żółto-czarny, który ten żółty kolor jest taki fajny, przyjemny bardzo i on tak po prostu uprzyjemnia oko.
Kojarząc się właśnie z fabryką, z prasownią, nie? No i dlatego jest teraz, jak będę szedł, to wezmę tą taśmę i go tutaj przykleję ładnie i będzie tak super fajnie to wyglądało, bo tutaj jeszcze te deski widać, ta deska też praktycznie no nie jest zbytnio piękna, jeśli chodzi o taki wizerunek totalnej idealności, że to po prostu zrobię tak, że będzie jeszcze ładniej, tylko muszę pójść na górę, pójść po tą taśmę i dokończyć ten mały drobiazg. Natomiast tu zaraz wam pokażę drugi plan. A co do tego organizerka, to sobie pomyślałem, nie będę go tak na siłę upychał, żeby tylko był, bo by bardzo nie pasował do całego zestawu tutaj. Ale sobie po prostu ten organizerek po prostu ma taką rączkę fajną i on jest bardziej przewidziany do takiego chodzenia z nim, że na przykład jak będę miał jakieś drobiazgi do przeniesienia tu, bo będę miał jakąś robotę i będzie trochę drobiazgów do przeniesienia po drodze, to po prostu będę sobie z tym organizerem podróżował z góry na dół na przykład. I tam będę takie drobiazgi w nim przenosił, czy zostaną jakieś takie, powiedzmy, podzespoły, które tu wymontuję, to włożę do organizera i dopiero sobie w domu z niego wyjmę te drobiazgi i będzie taki właśnie taki organizerek do chodzenia z góry na dół na przykład. No, bo tu nie ma co go wciskać, bo po prostu nie pasuje do tła. I dlatego postanowiłem go, no, nie instalować tutaj. Będzie właśnie taki, no, do noszenia. A teraz drugi temat. Drugim tematem to jest... A, zrobię lepsze oświetlenko. Tak, drugi temat to jest to. Wyjąłem ten dekelek, jakoś się to nazywa. O, bo ten dekelek po prostu, no, ma swój urok, ale mi się jakoś tak nie podoba. Stwierdziłem, że tak trochę nie do końca mi się podoba i natomiast postanowiłem zrobić inaczej. Przewody sobie odzyskam, bo przewody są cenne. Diody również można sobie odzyskać, bo są też cenne. O. One ładny kolorek mają, widzę, że takie żółte są. Żółte, zielona i pomarańczowa. No diody są fajne, że diody są cenne, można powiedzieć. Diody się przydadzą do budowy po prostu tego dekelka, który będę robił. Taki, jaki bym chciał, żeby to był. To. Natomiast Tu będą kieszenie. Kieszenie albo w pionie, albo w poziomie. Zobaczę, jak będzie najlepiej to pasowało. Najchętniej bym jeszcze jedną komorę dał więcej tu, ale trochę byłoby wycinania, co nie? To jednak zostawię po prostu to tak jak jest, nie? Dla jednej komory tyle po prostu zachodu by było, że bez sensu. Że po prostu tu będzie tak jak jest, tu będą wkładane koszyki na dyski, na kieszenie, które będę sobie wsuwał. Kupię dwa koszyki na SAS i na SATA, to będzie tak i tak, i tak. I to będzie taki po prostu, można powiedzieć, być może, że zrobię to z tego serwer. Jakąś płytę tam zainstaluję fajną. Tylko nie mógłby tu być po prostu już wtedy. Że no pomyślę, przeanalizuję jeszcze, jak to zrobić, gdzie to wtedy zainstalować, czy po prostu zrobić do ściany przykręcaną drugą taką mniejszą szafę rakową. Ale się będę nad tym zastanawiał jeszcze, bo no, będę musiał jeszcze wiele rzeczy rozważyć. Czy przykręcić i kupić drugą szafę z prawej strony pokoju za drzwiami, jak się wchodzi, czy po prostu coś innego, lepszego wymyślić. No. W każdym bądź razie, no ta obudowa cenna jest, doszedłem do wniosku, szkoda byłoby ją na złom dać, bo można ją bardzo ładnie zrobić. Widziałem właśnie, w jakiej cenie obudowy są takie, no taka prosta obudowa 300 parę złotych kosztuje, z taką klapką otwieraną. To sobie pomyślałem, że to nawet fajnie nie wygląda, chyba ta cena jest taka spora, bo może ten klimat taki fajny jest w tamtej obudowie. Ona tak 340 coś takiego kosztuje. Ja sobie pomyślałem, że można dokładnie coś takiego tu zrobić. W tej obudowie. Ta obudowa ma świetne możliwości, by zrobić dosłownie coś podobnego, mniej więcej coś takiego jak tam. I sobie pomyślałem, że zrobi się tak fajnie. Zrobię właśnie tak jak tam jest, zrobię jakąś fajną klapkę, bo ta, co zrobiłem, była owszem, była fajna, ale nie była tak fajna, że mogłaby być jeszcze fajniejsza. Nie byłaby tak fajna, jakbym chciał, żeby była fajna. O. I zrobię jeszcze fajniejszą klapkę. Zrobię to wszystko trochę inaczej, już będzie jeszcze fajniej. Tylko muszę znaleźć na to właśnie właściwy czas. To jeszcze nie jest w tym momencie czas na takie modernizacje tej obudowy i szykowania jej do serwera.
Po prostu poczekam na bardziej właściwy czas. To jest tylko takie przygotowanie do modyfikacji tej obudowy. Przy okazji zobaczyłem, jak tam ludzie sobie robią z obudowami i zauważyłem, że ludzie dosłownie robią identyczne, podobne rzeczy. Właśnie też lubią sobie coś przekombinować, zmodyfikować według własnego pomysłu i są bardzo fajne konstrukcje, bardzo mi się podobają. I sobie tak właśnie pomyślałem, że no w sumie szkoda byłoby wyrzucić tej obudowy, skoro można z niej zrobić bardzo fajną obudowę i jeszcze do tego można tam serwer zainstalować w tej obudowie. Na razie, zanim ona nie będzie na nią czas właściwy, przewidziany, to ona będzie sobie tutaj zafoliowana, podobnie jak ta. Tamte obudowy są zafoliowane streczem i też czekałem na swój czas, jak będę coś robił i będę potrzebował właśnie tego typu obudowy, to już są gotowe. Natomiast tu ta obudowa już jest przewidziana w najbliższym planie czasowym do modyfikacji. To tam zrobię właśnie taki dekelek z taką otwieraną, śliczną klapeczką. I diody tak ładnie zrobię. Fajne diody są. Te żółte są fajne, jak trzeba będzie, to ich dokupię. Ale bardziej pasują niebieskie albo zielone. Żółte diody pasowały do tej obudowy, która tu była pierwotnie, ale generalnie tu by nie pasowały te żółte diody. Żółta dioda to jest znacznikiem, że na przykład dysk wymaga, że niedługo będzie wymagał wymiany w serwerowni, w serwerach. Żółta czy pomarańczowa. I tu był taki mętlik właśnie i dlatego jak będę kupował diody, to właśnie niebieskie lub zielone. Żółte odpadają, chociaż fajne są, ale w tej konstrukcji odpadają żółte diody. Nie pasują po prostu do całego zestawu, który w serwerowni jest w ogóle wszędzie. Że tu była, to fajnie wyglądało, bo to był po prostu zrobiony taki serwer w tej obudowie do postawienia w pokoju, w biurku, taki budżetowy serwer z komputera normalnego. Dlatego budżetowy, bo z komputera normalnego, bo serwer, który już jest serwerem, to już parę ładnych tysięcy kosztuje, przebija każdy komputer, który stoi w domu na biurku. Tylko wiadomo, serwer nie jest do zabawy, tylko do pracy. Taka różnica jest. No. Natomiast właśnie Tu zrobię właśnie mniej więcej tak, jak widziałem tą obudowę, która mi się trochę podoba. Nawet miałem chęć ją kupić czasami, ale zrezygnowałem, bo sobie pomyślałem, że sobie kiedy może zrobić coś takiego i sobie pomyślałem, że teraz jest właśnie świetna okazja, korzystając z tej obudowy właśnie, robiąc tą obudowę, o której myślałem dawno temu. No, że no fajniej będzie ją zrobić samemu, jak po prostu kupić gotową za 360 zł. Tak około 360 zł kosztuje gotowa obudowa. 360, 380 w takich cenach jest. No. A będzie przyjemniej zrobić to wszystko samemu, nie? Tylko trzeba mieć na wszystko odpowiedni czas. Jak już przyjdzie na ten temat czas, to będę robił tą obudowę. Postaram się dobrego materiału, który będzie odpowiedni i będzie super. Obudowa będzie świetna. Z tej obudowy powstanie obudowa taka, jaką bardzo bym chciał. No. No dobra. No to teraz, jak będę szedł, to wezmę tą taśmę, okleję tak ładnie, żeby było tak wszystko w klimacie prasowni. No i natomiast będę wszystko mógł ładnie układać, segregować, bo jeszcze będę musiał zrobić oczywiście selekcję, bo tutaj jeszcze nie wszystkie rzeczy są już takie idealnie potrzebne. To część rzeczy jeszcze trzeba przemyśleć, które pójdą, które zostaną. No, że po prostu jeszcze jedna selekcja będzie robiona, żeby były takie rzeczy, które są no właściwe. Oczywiście kwietniki zostaną jak najbardziej. Kwietniki to cenna rzecz jest, można sobie kwiaty na ścianie zainstalować, tam gdzie słoneczny pokój jest, że kwietniki to oczywiście wrócą na miejsce, na którym były. Tyle na przykład, tyle, że jakieś pierdoły na pewno tu są, które są niepotrzebne z tego co widzę. Dlatego pomyślałem, że zrobię jeszcze raz selekcję tych rzeczy, które tu są i te rzeczy, które mam do przeniesienia. Że to będzie jeszcze jedna selekcja tych rzeczy, wybieranie po prostu, żeby były to ładne materiały, nie były jakieś takie brudne, nieprzyjemnie pachnące. No. Szkoda, że tak dużo tych rurek PCV tata ma, bo tata sobie trzyma tu rurki PCV, ale myślę, że nie będą tak tragicznie przeszkadzały. Najgorzej to z kołami od rowerów jest, ale koła też się ładnie weźmie tam na górę, teraz będzie więcej miejsca, bo tam było trochę ograniczone miejsca, teraz jest o kawałek więcej. Że będzie, no fajnie, fajnie.
No dobra, i ta obudowa oczywiście, zobaczę, jak to się będzie reprezentowała. Tu jest właśnie ta klawiatura, o której mówiłem. Ona będzie zakryta folią, żeby się po prostu nie kurzyła, że jak już przyjdzie na przykład, jak będę coś robił, będę potrzebował klawiatury, to będzie już gotowa. Tutaj, o. Tylko będzie zakryta oczywiście, jak już mówiłem, bo żeby się nie kurzyła. O. Taka podstaweczka. No. No dobra, zaraz tę obudowę tu wstawię. No, wstawiłem ją tutaj wyżej, bo tutaj troszkę ona wystawała w tym miejscu. No bo tutaj mam taki schowek na tego organizera. Tam jest to organizer i taka od lodówki, w której są rzeczy. I na górze i po prawej stronie kufer. O, tam jest kufer. Ma tutaj takie swoje miejsce. Tu jest od lodówki ta szufladka i na dole jest ten biały organizer. No. No i tu coś wymyślę, coś się pomyśli, co tu powinno być. Jest w planie wysuwany pulpit taki roboczy, albo coś tu będzie, a pulpit będzie powiedzmy tu wysuwany zaraz z nad klawiatury, albo stąd, spod tego, o, będzie taki wysuwany pulpicik tu, albo zrobię z tej strony na tej wysokości pulpit wysuwany, taki do roboty. To już raz sobie robiłem tutaj w komórce piwnicowej i tutaj taki pulpit zrobiłem. To otworzyłem, na tym położyłem taką blachę szeroką, która stanowiła świetny pulpit roboczy. No. I natomiast to jest takie jakby drugie stanowisko, z którego już kiedyś korzystałem. W tym miejscu zamknąłem sobie tu drzwi i miałem pulpit z tej strony i sobie tak siedziałem. Fajnie było, naprawdę klimat świetny. Tutaj natomiast chwilowo jeszcze nie mam planu, ale z czasem jakiś plan będzie i te miejsce zagospodaruję. A właśnie, bym zapomniał. Tu będą szufladki, które są w stoliku, który jest na górze, który tu już pod koniec roboty przytargam. No, tu będą szufladki z takimi właśnie śrubkami, różnymi rzeczami, ale prawdopodobnie te właśnie śrubki, które tam są, wszystkie przeniosę tutaj do tych kasetek w tych organizerach, a tamte szufladki na razie tu włożę, żeby wypełniły te miejsce.
Aż czasem dokładnie się zastanowię, jakie tutaj miejsce zorganizuję, co tu będzie w tym miejscu, że tu chwilowo staną te szufladki, które będą puste z tego stolika, który jeździ na kółkach, takiego biurka. No, że tu będą dwie szufladki i na razie nic. Na razie to jest w planie jeszcze dalszej analizy. Że to miejsce tak do końca nie jest wypełnione, bo jeszcze nie ma dobrego po prostu, no, patentu na to miejsce, pomysłu. No, że jedna szufladka, druga szufladka i na razie będzie może jakieś drzwiczki zrobię opuszczane w tym tutaj, o, czy coś pomyślę. Na razie jest to miejsce niewykorzystane, czasowo zawieszone w czasie. No i heja, i to byłoby na tyle. Trzymajcie się, pa.